Halo, halo, YouTube, z tej strony Bodzio, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku niesamowitego Spidermana. Po długiej przerwie sobie powracam do tej gry i myślę, że zrobimy małe kółeczko wokół tego budynku. Uda mi się, tak się, juhu, jest! Chyba się udało, dobra. I believe I can fly. Dobra. Czas ruszać, to jakaś burda jest. Wchodzimy, Spider-Man, Spider-Man, woohoo! I jak tu się dzieje dużo, dobra. Gdzie są ci panowie, których muszę sklepać i powiedzieć im, że mają sobie
We have a report of an attempted B&E in progress.
wypierdalać.
Fellas, I got him!
O, fuck, ma!
Spider, take I'll be a criminal.
Dobra, dobra, jestem. O kurde, muszę sobie przypomnieć, jak tutaj kontrolsy były.
Oh, you're all hat and no
Myślałem, że ta scenka będzie trwała trochę dłużej. Jak powiem, brałem herbatę właśnie.
Take you on any day.
I think I made my point.
O, dobra, gnojki. Sklepiemy cię 1 na 3. Elegancko. 2. Aha, muszę tutaj go
Always feels good to take out the trash.
obpajęczyć. Dobra. Bla, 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 tak, jestem super świetny.
The happy faces are.
Because I'm happy, da, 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 heroic act.
End of the line. By web, anyway.
Dobra, level trzeci, coś awansowałem, coś ten tak jest? Jakiś bonus, super ekstrasy, dobra, o, jestem już w sumie blisko do main objective'a. Zobaczmy, co to w ogóle, nawet nie pamiętam, co muszę zrobić, więc zaraz się przekonamy. Dobra, użyjemy super biegu po ścianie. Miasto jest ogromne, tak z daleka. A, jakoś tutaj się naciskało, że można było chyba coś tutaj zrobić. A, chyba tak? Tak? Jakoś coś... Aha, dobra, już wiem. Przypomniałem sobie. Tędy, tędy, uhu, piruety. Czeka, no siemka.
Picture, please.
Okej. Gdzie jest ten mój fan? Gdzie on chce ten picture? Nie, co ten noob. Zrezygnował.
<sighs> Some days I want to tell Jonah Jameson who I really am just to see the look on his face.
<laughs> Tak, dokładnie. Nawet nie pamiętam w sumie, czy on się dowiedział. W komiksie, czy nie? O. A dobra. Co to muszę zrobić? Posłuchajmy.
Wait, you're gonna count that? I thought we had trust.
You're funny. Hey, what's that?
Stop!
Come on!
No, takie to było słabe.
Move over!
A hostage. Not good.
No nie. Dobra. Biegniemy, biegniemy. Jakby chciał to...
No way am I letting you kill anyone else.
Aha, dobra, muszę tutaj takie coś robić, jak oni chcą. Wow.
Spider-Man! Help me!
O ty gnoju.
Shut up or I'll shut you up!
Wyjazd, wyjazd, wyjazd.
Calm her down, damn it! I swear I will kill the both of you!
A, jazda.
I know, Uncle Ben. The hostage comes first.
Te małe kurde, do quick time eventu. Fuck, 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 fuck. Są trochę małe, tak powiem. Dobra, dobra. Dawaj go, dawaj go, dawaj go. Dawaj go, co mam zrobić? No, muszę chyba hostage'a wziąć. Co ja mam zrobić? Kurde, no. Jak ja mam tutaj ją wyjąć z tego samochodu? Może VG, coś tam Q, ups. Rescue C, no Q, no. Robię Q. No fuck you, fuck you, bitch. Przecież robię tutaj Q. Jak ja mam ją wyjąć niby? No, hello. Co za głupota, no nie mogę jej wyjąć. Nie wiem, jak w sumie to zrobić. E, no E, kurde, czy E, srak. Srak nijak, kurde, no co za bzdura totalna. Fajnie, że on tak dookoła. Ja nie naciskam wszystkie klawisze, ale nic nie mogę zrobić. No, co za ja pierdzielę, no. No nic mi nie pokazuje. A, dobra, Q pokazało, fajnie. Dzięki, ziomuś. Fajnie, że nie mogłeś tego zrobić przez boczne drzwi, tylko musiałeś rozjebywać tylną szybę. No oczywiście mu ratował, a tamtego sobie odpuścił, nie? Takie życie głównego bohatera.
You okay? Just shaken up. Get that psycho!
No more hostages, Carradine. Just you and me. I promise, Uncle Ben. I promise he won't get away this time.
Dobra, dobra. Wow. W sumie mam blisko. No oczywiście tam pewnie się zabarykadował w jakimś tym. Woohoo! Ten to jest skoczek. Dopiero skok w dal, kurde, 10 metrów.
I'm totally changing my name to Spider-Man.
10 metrów minimum, aż ty w życiu.
He can't have gotten far.
A, będziemy teraz śledzili, tak? Po śladach krwi. Przebrał się? Co tam było napisane? CK?
My God.
911, what is your emergency?
I need to report a dead body.
<laughs> Szczere. No, muszę tutaj zakomunikować ciało.
Dobra, take a picture. No, dobre, dobre ujęcie. Wydaje mi się. Dobra, ludzi. Zrobimy jeszcze takie foto. Dobra. Tutaj krew. Co jeszcze muszę zrobić?
Why can't good guys have minions? There's nothing inherently evil about minions, and I could use the help.
Aha, muszę tutaj ten CKO. O, fajnie, że
Now that's a beautiful shot.
tylko o to chodziło. Zrobiłem mnóstwo innych fotek.
If I get spotted, this is gonna get ugly. Gotta move faster.
Okej, dobra. Nowy audiolog? Message.
I get it, Doc. I know how this is supposed to go. I tell you my parents beat me or dropped me on my head. I had a horrible childhood. Boo-hoo. And sure, it had its moments. My dad beat me unconscious, my mom drank, but a lot of people go through that and don't end up like I did. Here's what really happened. When I was still just a kid, I saw the truth. Life is meaningless. Death is the only thing that matters.
Śmierć i podatki, szmato.
Aunt May's gonna hear about this sooner or later, and I don't want her to be alone when she does.
ZUS. Dobra. Wow, on fajnie tak strzela, takimi kulkami jakby. Czy kichuj? Collect comics.
Where have you been all my life?
Okej. Optymalizacja jest naprawdę średnia tutaj. Czasami to są takie dropy klatek, nie wiem, takie dziwne. Normalnie jest 60 FPS-ów, nagle takie dropy do 30 są.
Gotta find another way.
O, teraz do 40. Dziwne. Nie powinno takie coś być. Raczej. W BF-ie, kurde, jest 100 klatek czy ile. Oż ty w życiu, co to było? A, slow-mo, zapomniałem o tym. Żebym mógł sobie przycelować. To może tutaj. Dobra. To poruszanie jest nawet całkiem płynne. Coś w stylu wow, oż ty w życiu.
Look at that cute little spider butt!
O, how sweet. Shut the fuck up, bitch. Dobra, coś w stylu Batmana? Ile to jest tych...
Now that's a keeper.
Fajnie, że to na mojej drodze jest tyle tych komiksów. Może potem jakoś obejrzymy je? Czy kiwał?
Come to Papa.
Szkoda, że nie jest napisane.
I promised Aunt May I'd be home soon. Better get moving.
A, czyli muszę do domu teraz wrócić, tak? Szkoda, że to nie jest napisane, jak to są komiksy, czy co innego. Dobra, dobra, już Spider-Man. Tędy. Muszę sobie trochę przypomnieć, jak to sterowanie było. Tędy. Aha, czyli ja muszę dostać się na ten pociąg, tak? No okej. No, skoro trzeba. Taka jest misja główna.
The guy who killed Uncle Ben is gone. You'd think that would bring me some peace. But I don't feel peaceful. Not even close.
Okej. Check the... Dobra, a jak to sprawdzić? Aha, tutaj mi pokazuje. Mogę sobie powtórzyć misję patrzę na obrazek. Świetny pomysł, Spider-Man. O, jakiś kostium. A. Upgrades, dobra, jakie tam stroje? Damage bonus 18. Next. Odporność na ogień. Pierwszy. Leczenie. Bonus <laughs> damage. O Jezu, jak wygląda śmiesznie. Spider-Man film. Aha, okej. Takie. Ja myślę, że zostaniemy wierni naszemu pierwszemu strojowi. Dobra. Co my tutaj jeszcze mamy? Jakieś misje. Okej. 2 na 14. Okej, dobra. To ciśniemy dalej, nie ma co tutaj się obijać. Coś możemy jeszcze zobaczyć w tym pokoju? Chyba nie, to idziemy do trzeciej May.
Police confirmed tonight that there is a serial killer on the and with a twist.
Czemu ta trzecia May strasznie młodo wygląda tutaj w tej grze? Ona zupełnie była o wiele starsza w kreskówce, między innymi w filmie też.
Hunts a His latest victim is Dennis Carradine, a convicted murderer and arms dealer. Carradine has been identified as the perpetrator in last year's shooting of Queens resident Benjamin Parker. Some New Yorkers we spoke to applaud the fact that violent criminals are being taken off the streets.
Hey, somebody wants to clean up the trash. I say more power to 'em.
But police caution that the perpetrator is a threat to everyone.
This individual is a dangerous psychopath. He commits acts of extreme carnage and brutality, leaving the initials CK written in blood as a signature. The crime scenes are so gruesome, they shock even veteran officers.
Due to the letters and the horrific nature of the crimes, authorities are calling this man the Carnage Killer.
Carnage.
Anyone with information should call the police immediately. This is Whitney Chang for the Daily Bugle News Network.
Czyżby tu też był Carnage?
Horrible. <sighs> But at least it's finally over. The man who took Ben from us won't ever hurt anyone again.
Ja nie widziałem ciała, więc nie wiem. Tam była krew poza tym.
Maybe now we can move on. Peter? What's the matter?
O, dobra. He's wrong to be thinking he's dead. Dobra.
Aunt May, the truth is, I'm glad he's dead. I know that's wrong.
You're relieved a bad man can't hurt anyone else. That's different. You're glad a murderer was brought to justice. There's nothing wrong with that.
I know. It's just,
Part of you wishes you're the one who did the bringing to justice?
Yeah.
<laughs> That's not what Ben would have wanted. He wanted you to work hard, graduate, go to college, all the things you did. Wherever he is, he's very proud of you, and so am I.
Work hard. Dobrze. Play hard, work hard. Okej. Zapomniałem, że to jest ten dialog w tej grze.
I wish for bad things to happen to this Carradine guy. A lot.
That's perfectly natural. He killed your uncle.
Yeah, but...
Peter Parker, it's bad enough you feel guilty about Ben. I won't let you beat yourself up over this. Why would it be your fault? Did you kill that man?
No.
He was a criminal. He associated with awful people. It's not as if you had any control over that. What could you have done?
Oj, nawet nie wiesz. Jak dużo. Do you feel better?
So, you feel better?
My husband's still gone. I think that'll hurt forever.
You said you thought maybe we could move on.
Yes, now that there isn't that question hanging over us. Where is he? Why don't they catch him? Now we can look ahead.
But it's not like being happy.
<sighs> We'll be happy again, Peter. I promise you.
Dobra, co, kończymy.
You heard Whitney Chang. Some people are grateful to the Carnage Killer. I kinda know how they feel.
That's not the same as condoning it. You're not glad this Carnage person is out there murdering, are you? You want him taken off the streets, don't you?
Yes. Yeah, I do. And he will be. Aunt May, can you turn that up?
We have breaking news of a hostage situation at Oscorp. Armed men are holding several employees at gunpoint.
Oh, no.
Security camera footage has identified the ringleader as career criminal Herman Schultz.
Schultz?
What?
Gwen. She still interns at Oscorp.
At the office this late?
No, but I should make sure.
Oh, that's a good idea. I always thought you two never should have split up.
Don't wait up for me.
I always do.
<laughs> Dobra, dobra, wychodzimy, wychodzimy, szybko, trzeba akcję na Oscorp. On tam miał jakiegoś, kurde, ziomka w tym Oscorp. Jak on się nazywał, kurczę. Ja jak zobaczę jego ksywkę czy imię, to będę wiedział.
Wow, co?
It's my fault Schultz got away. If he hurts anyone... No, not this time.
Chwila, moment, moment. V, kamera, nie, V. Coś tutaj mamy jakiś... O, mam 1600. Tu, web rush, weapon jam, nie, nie. Co daj mi weapon boost. A, tu, strength, increase power and speed, web swing boost. Zabieranie broni. Tutaj. Dobra, bierzemy to. Nie mogę tego wziąć? Aha, 3000, oż ty w życiu. Spider Sense, to może web boosta damy. No. Zostaje nam jeszcze 1100. Potem coś na sobie jeszcze ulepszymy. Czemu taki dziwny ekran jest? Wow, ty w życiu. Myślałem, że jakiś inny kostium mam, czy on jakiś tryb włączył, a może to po prostu inna pora dnia. <laughs> Dobra, gdzie ja muszę się w ogóle udać? Chwila, moment. Zobaczmy wiadomość. Coś tyle dzieje. Wiadomość, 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 wiadomość. Parker in a shot of Oscar sign, but not boring stock. A, Jonah Jameson. Dobra, jedziemy.
Holy... I've got to get up there. Oh, man. People are gonna need help.
Dobra, dobra, wow, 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 wiksy! Matko Boska, mnie rzuciło. Strasznie, czasami się mnie nie słucha zupełnie. Albo ja po prostu jestem takim lamerem i nie umiem obsługiwać się tym. No, come on. No, come on, bierz ten picture.
Ooh, I've been looking for this.
I co teraz tutaj się dzieje? No, jestem tutaj. To niżej?
Score!
Dobra. Gdzie to tutaj teraz mam? Wyżej? Gdzie? Przecież tu jest ten głupi symbol, co to jest? Dobra, biegniemy. No i stoję tutaj i nic się nie dzieje. Jakaś mapa by się przydała może. Legenda. Dobra. Wbijamy tam, dobra.
I can get used to this.
Nie ma co. Tam to jakiś taki... Jakaś Fata Morgana była, <laughs> jakaś zmyłka, no. Czy inny wał. No jestem, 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 no wbijaj tam, ziomuś. Na ziemię, na ziemię, okej. Oż ty w życiu. To pułapka.
Nie widzę ich.
I tell you, you have other options in life?
Dobra, spokojnie.
Russians? I was expecting Schultz's guys.
Dobra, ciśniemy, ciśniemy ich. Mam mocniejszą sieć.
Spider-Man.
Najpierw tego trzeba rozbroić z bronią. Dwóch na raz, elegancko, pięknie.
I will make you bleed.
Please, no, no applause.
No, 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 no.
Okay, just a little.
Dobra, spokojnie, spokojnie, jest dobrze. Bierzemy tego, ależ kombosy! Kombosy szmato utrzymujemy. A nie udało mi się utrzymać combo, kurde, ratingu.
Can't work under these conditions. Your breath reeks. Gotta move that rubble so I can get in.
Dobra, defeatowałem ich.
Better clear all this wreckage.
Jedziemy, jedziemy. O kurde, ale w życiu. Jak klocki Lego się rozpierniczył. Okej. Enter Oscorp. Się rozumie. Dobra, jakiś tutaj jest nowa wiadomość. Audio message. Parker, if you get inside, I want a shot of the robot limbs. O ja. Fuck you. Aha, miałem robić tam zdjęcie. Dobra, walić tego Johna Jamesona, kurde, ja tam robię fabułę i sikam na niego. Detach. Dobrze. Co to jest? Aha, opuścimy się. A tutaj coś, jakieś zabezpieczenie będzie system. Okej, dobra, bierzemy to.
Now that's a keeper.
To mi się podoba. Trzeba patrzeć za siebie.
Guard the vents. No problem. Vlad will do it. He's a little guy, he can fit. Always Vlad gets the dirty jobs. Just because I'm not fat like the rest of them. Oh, no more Mr. Nice Vlad. After tonight, I'm finished!
You can hook the walls. Hug the walls, ja pierdzielę. Możesz przytulić ścianę. O proszę, take down. Uhu.
Did that hurt? Oh wait, I just remembered, I don't care.
Ale czad. To lubię. Strasznie mi się to podoba takie. Takie pajęczowianie, że tak powiem, nie będę się inaczej wyrażał.
Where have you been all my life?
Fajnie, że tak można się przemieszczać elegancko, szybko. Dobra, mogę przytulić ścianę. Przytuliłem ścianę. Co my tu mamy? Kolejny.
That's as far as the vents are gonna take me.
On strzela jak z karabinu.
What's your name?
Max Dillon?
Okay, Max. Easy choice. Tell us where to find the weapons, or you die.
I'm an electrical engineer. I don't have access to those areas.
Then it's a bad day to be you, eh, Max?
No, trochę. Dobra. Cichy takedown. Sens. Tamten chodzi, dobra. Damy radę. Spokojnie. Nie mogę się tutaj teraz wychylić zbytnio.
I do not like this. Too many police.
The hostages will keep them outside. Yes, it is risky, but we must reach the weapon before Schultz.
Szkoda, że nie mogę dwóch naraz. Dajemy tego. Oż ty w życiu!
They're so cute when they're asleep.
Dobra, czas skoczyć do akcji.
Didn't I already fight you? Or do you have no original moves whatsoever?
Level up, level up, dobrze.
Why can't they all be like that?
I have him!
All webbed up and nowhere to go.
Masz mnie? No chyba ci się nie... Chyba się...
Everyone to me!
Coś ci się pomyliło, chłopcze. Ja cię mam. Ja myślałem, że muszę być sneaky w ogóle. Po prostu mogą wpaść i ich zniszczyć.
Sometimes I even they keep talking about a weapon. I bet my last web, Schultz is heading for the Special Projects Division.
Au. Oż ty w życiu. Co my tu jeszcze mamy ciekawego? Audiolog. G, G, G.
My father left me everything he had. His fortune, Oscorp, and the disease that killed him.
Dobra, każdy mógł sobie przeczytać, nie ma sensu tego słuchać. Dobra, bierzemy to. Także myślę, że tutaj zakończymy sobie odcinek tego pana Dylana w następnym odcinku
Ooh, I've been looking for this.
uwolnimy. Także mam nadzieję, że wam się podobało i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.